Po pierwsze mamy wewnątrz cień. Po drugie mamy produkcję, bo mamy słońce. Oczywiście wodę też mamy, co jak najbardziej nam służy. Oprócz tego oczywiście chodzi klimatyzacja. Test klimatyzacji w pełnym słońcu wypada, powiem tak, dość obiecująco. Skłamałbym, gdybym powiedział, że coś jest nie tak. Jest 23 stopnie, teraz jest wewnątrz 21 stopni, pewnie normalnie by było 27 i chodzi w trybie eko. Ja sobie bawię się cały czas, przełączam to, natomiast pobór w tym trybie eko jest około 100 watów, a produkcja z paneli 400. W związku z tym 1/4 tej produkcji, która jest, wyciągamy na chłodzenie. Jeśli przełączymy to w tryb auto, to oczywiście wiadomo, że będzie szedł pełną burzą. Ja szybko przestawiłem na 16, żeby mu dopakować tutaj mocy, żeby wyciągnąć z niego ile tylko wlezie. Zauważyłem, że zużycie skoczyło gdzieś do około 300 watów w momencie, kiedy podkręciliśmy tutaj chłodzenie. No, tak jak już mówiłem wcześniej, może to chodzić sobie w trybie eko. Także o, nawet słychać, że spada od razu z obrotów. Oczywiście, co no wiadomo, lodóweczka też chodzi. 2, 7. No co, wszystko śmiga. Czyli tak, nie ma jak to swój własny prąd. Ponadto oczywiście ten sprzęt również grzeje. Grzanie to bardziej w nocy bym zalecał niż w dzień, ale też taka opcja jest, istnieje. Także co?